Witajcie, widzowie, na mojej nowej serii prosto z mojego nowego serwera. Tak, niedawno z moimi przyjaciółmi założyłem serwer, na którym teraz będę grać. Czemu jest to istotne? I czemu w ogóle nagrywam z tego odcinek? Widzicie, kilka dni temu znalazłem na świecie, bardzo blisko spawna, strukturę, która okazała się być domem maga. Dokładniej maga natury. Dzięki temu byłem w stanie zdobyć kilka scrolli i po połączeniu ich z książką magii, którą skraftowałem, teraz mogę zostać magiem w Minecraft, aby powstrzymać apokalipsę. Ponownie. To, że mam na razie moją książkę, nie jest jeszcze wszystkim, ponieważ dalej, jak pewnie niedługo zobaczycie, nie posiadam dość many. Nie jestem w stanie rzucać moich czarów dość często, więc musimy w takim razie zrobić sobie itemy, żeby być w stanie rzucać czary częściej. Przedmioty, które dokładnie nas interesują, to pierścień many i ametystowy naszyjnik. Potrzebujemy ich, ponieważ jeden zwiększy nam prędkość odradzania many, a drugi sprawi, że podwoi nam ilość many, którą posiadają, dodając nam całe 100 many. Więc będziemy musieli się tym zająć. No więc, witajcie w mojej bazie. To jest mój bunkier. Został zrobiony pod ziemią, żeby uniknąć zagrożeń, którym jest wiele mobów, które spawnią się na tym serwerze. Bo jeśli jeszcze nie zauważyliście, używamy modów, co znaczy, że na tym świecie latają na przykład smoki, które mają po tyle życia, ile Warden i są w stanie wyskoczyć na ciebie z każdej strony, ponieważ widzą cię przez bloki na 64 kratki. Więc dlatego moja baza znajduje się pod ziemią, żebym był bezpieczny. Ale wracając, posiadam na razie tylko 23 Arcane Essence, a do pierścienia potrzebuję na każdą z tych sztabek 8, co razem daje nam 32 sztabki. Mało tego, potrzebuję jednego ametystu. Potrzebowałbym też diamentu, ale na szczęście byłem w stanie wyhandlować od mojego brata Mikozaura jeden z tych potrzebnych diamentów, jako że w zamian za andezyt, który on potrzebował do swojego moda, dostałem te 3 diamenty, więc diamenty nie będą problemem. Teraz jednak będziemy musieli właśnie zająć się ametystem i będziemy musieli zająć się Arcane Essence, czyli magiczną esencją, dla tych, którzy nie wiedzą. Jednak skąd je weźmiemy? No więc tu obok mojego pięknego miejsca, w którym mieszkam, znajduje się ta oto wioska. Problem w tym, że została zajęta trochę przez mojego brata, ale rzecz w tym, że mamy tutaj te wieże, te wysokie wieże. Widzicie je, widzowie? Tam W tych wieżach znajduje się klucz do naszej magicznej mocy, czyli to są wieże kapłanów. W tych wieżach kapłanów możemy znaleźć przedmioty, które będą właśnie nam potrzebne do tego. Jednak mam umowę z moim bratem, że w tych domach nie mogę nic zabierać, więc jedyne co możemy zrobić, to faktycznie wziąć od kapłanów i weźmiemy tylko tyle i potrzebujemy, bo faktycznie reszta należy stuprocentowo do mojego brata i nie będę go przesadnie okradać. No więc teraz będziemy musieli się tym zająć. Możemy albo wejść prosto, albo możemy użyć przedmiotu. Tak, bo jak już mówiłem, serwer zawiera mody, ale nie są to tylko mody na magię i 200 HP i mając po 200 HP smoki! Więc jesteśmy w stanie wejść w ten sposób, aby być niepostrzeżeni. Tutaj. Nie będę zabierał żadnych przedmiotów, których nie potrzebuję, więc weźmiemy tylko Arcane Essence. I tu jest jakaś piwnica. O, więcej Arcane Essence. O, dokładnie tego szukałem. Ametyst. Widzicie, widzowie? Mamy to. No. No gdzie ten ametyst? Cholera. Widzę, mam mały ametystowy problem. Musimy coś wymyślić. Oj, oj, oj. Dobra, może tu będzie. Może tu będzie. Dobra, bo ametystu potrzebujemy do Resonance Charma. Tak, tutaj też jest ametyst. I tym razem nie popsujemy tego. Stoimy prosto na tym, tak? Chyba nie da się tym kilofem tego wykopać. Jest jeszcze jedna wieża, ale nie będę ryzykował tym kilofem, więc co musimy zrobić najpierw, to skupić się na zdobyciu tej magicznej esencji. Posiadam już 4, a w domu posiadam jeszcze z 20 parę, więc będę w stanie to ogarnąć. Dobra, sprytnie wchodzimy tak, żeby nikt nas nie zauważył. Tutaj w piwnicy też jest ametyst, ale nie będę go wykorzystywał, bo nie chcę go zmarnować. Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie możemy zdobyć Arcane Essence, a to oznacza na samej górze tych wież. Czemu? No pewnie się pytacie, bo byliśmy tam i nic nie było, prawda? Ale widzicie. Tak naprawdę wszystkie te struktury mają kilka ukrytych skrzynek, a ta tu mają na samym dachu. Nie będę sprawdzał ich jakoś wiele, ale Tutaj gdzieś może być ukryta ta skrzynka, którą potrzebujemy. Więc teraz zniszczę szybko te dwa bloki i wejdziemy tutaj. O, mamy to. I dobrze, dobrze trafiliśmy. Tutaj ten w ogóle. Szczerze zniosę je Mikołajowi, bo wydaje mi się, że mogą mu się przydać. Tu jest Healing Circle, nie wiem, co to robi. O i te tu. Dobra, to jemu też zniosę, bo nie wiem, czy w ogóle wiedział o tym, że istnieją te. Ale na wszelki wypadek mu po prostu dam. Jako taka mini forma, nazwijmy to, zapłaty. Teraz tylko potrzebujemy skrzynki. Dobra, więc jako zapłatę to zrobimy też przy okazji skrzynkę, więc no fajnie. Okej, dobra, zgarnęliśmy nasze przedmioty, ale gonią nas teraz moby. Mamy już te, ale tu jest problem, widzicie, muszę użyć mojego specjalnego, dodatkowego menu, żeby założyć ten pierścień mój i moją księgę czarów, co oznacza, że o, teraz mam moment i założę w sumie mój hełm. Gdybym miał hełm, to bym przeżył. Tak, obiecuję, tak było, nie zmyślam. Okej, dobra, i pościg chyba już ustał, więc teraz... O, tu są, dobra. To tutaj użyjemy tych belek, żeby zrobić skrzynkę dla Mikiego, żeby zostawić mu ten nasz mały prezent. Ponieważ musimy zapłacić za to, że no, bądź co bądź weszliśmy tam do wież i wzięliśmy Arcane Essence. Co prawda nie rozumiem do końca, czemu ma wyłączność na te struktury, ale powiedział tak, będziemy to respektować, nie będziemy brali więcej niż potrzebujemy. Okej, to, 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 to. Dobra. No dobrze. Teraz musimy ogarnąć ten pierścień. Nie wiem, czy uda nam się zdobyć w tym odcinku już ametyst, ale jeśli uda nam się, to będzie niesamowicie przydatne. Dobra, okej, jesteśmy z powrotem w moim przyszłym mieście. Tak. Dla wiadomości, mój brat Mikozaur nie będzie jedyną osobą z miastem. Tak, budujemy swoje lepsze miasto. Miasto Piolewpolis. Tutaj powstanie najcudowniejsze miasto na całym serwerze. Jestem pewien tego.
Przeszkadzacie mi w reklamie. Więc kiedy tutaj wejdziemy, tu jest nasz urząd imigracyjny, więc tak, wszyscy jakby koledzy, którzy będą wchodzić, będą mogli zamieszkać tutaj i zostać obywatelami. Ale teraz przejdźmy do craftowania i upewniania się, czy mamy manę na pierścień many nasz. Mamy już? Tak, mamy idealnie 32. Idealnie, widzowie, się złożyło. Perfekcja, bo inaczej naprawdę moglibyśmy mieć kłopoty. Więc tak, żeby craftować te, potrzebujemy jakiejkolwiek sztabki i 8 esencji, więc teraz zrobimy to szybko i mamy już 8 ingotów. I teraz weźmiemy jeszcze jeden diament, skraftujemy pierścień i mamy to. I teraz, widzowie, widzicie, mamy 200 many i nasza mana odładowywuje się dwa razy szybciej. I teraz jeszcze, żeby ulepszyć nasz jeszcze arsenał, dodam jeszcze czary, bo tak, mam jeszcze kilka zwojów czarów, bo jakbyście nie wiedzieli, czary w tym modzie działają tak. To nie jest to samo, co nasza poprzednia seria. Kiedy mamy jakiś czar, ma on swój zwój, ma on swój level i muszę włożyć go do mojego spellbooka, którego skraftowałem wcześniej. Ten czar potem mogę go rzucać za określoną ilość many. I rzecz w tym, że potrzebuję znajdywać te właśnie scrolle, ponieważ bardzo trudno je skraftować. Potrzeba przedmiotów, które są bardzo rzadkie. Ale na szczęście w mojej skrytce mam trzy właśnie zwoje. Ten znalazłem w portalu od Netheru, a te dwa wypadły, kiedy kapłani, bo w wioskach teraz spełnią się kapłani, jak pewnie widzieliście, tam w wiosce mojego brata byli kapłani i kilku z nich umarło, walcząc z mobami, bo oni bronią tak samo jak żelazne golemy. I umarło i właśnie dropnęli takie czary te. Więc mamy to, mamy to i mamy jeszcze to. I teraz przetestujemy je, bo teraz już na pewno mamy dość many, żeby to wszystko robić. To, widzowie, teraz się tym zajmiemy. Więc po pierwsze mamy ten czar. To jest takie kopnięcie. Ono tak niszczy ziemię. Potem mamy to. To bardzo lubię, ale tym strasznie trudno trafić. To jest taki czar, że zsyłamy z powietrza jakby takie pilary i one jak kogoś uderzą, to one po pierwsze zadają obrażenie, ale też odwracają jego kontrolkę. I to jest super mocne, widzowie, jak jest na przykład PvP, bo wtedy ktoś walczy, walczy i nagle ten, jak idzie do przodu, idzie do tyłu, jak idzie w lewo, idzie w prawo i się po prostu gubi. Ale strasznie trudno tym trafić. Ciągle ktoś mi tego unika, nie jestem w stanie po prostu tego wylądować, bo to spada z opóźnieniem i ma w sobie jeszcze przerwy, więc tego można uniknąć. Dalej, to jest dobry czar, go jeden z moich starszych i go bardzo lubię, Oakskin. To działa tak, że jak go rzucę, to dostaje taki efekt i to sprawia, że na 30 sekund dostaję 30% mniej obrażeń. Mam jeszcze Blessing of Life, ale to nie działa na mnie. To jest taki czar, że jak mam kolega albo na przykład zwierzę, to mogę je uleczyć, ale no trochę nie mam. Więc nie wiem, mogę brata poleczyć, Mikozaura, mogę kolegów poleczyć, ale to na razie niezbyt mi się przyda. Mamy następne, to jest Guiding Bolt, to jest kapłani, tego używają i to działa tak, że to strzela takim pociskiem. On się trochę odładowuje, ale jak ten pocisk coś trafi, tylko odładuje się widzowie, to patrzcie na to, patrzcie na to. Podświetla i teraz, jakbym miał inne czary, które robią pociski, to wtedy te pociski będą naprowadzać na niego, że one będą trochę skręcać, żeby właśnie go trafić. I ostatnie co mam, to jest Heat Surge i to jest fajne, bo to działa tak, że ja to rzucam i wtedy wszystkie istoty w 7 blokach ode mnie się podpalają i to jest mega dobre, bo wtedy po prostu mogę jedzonko sobie zdobywać o tak. I to nawet nie kosztuje jakoś dużo many, to jest 58 many. Wcześniej to był problem, ale teraz mam dużo many, teraz nie musimy się tym przejmować. Więc musimy tylko zdobyć ten amulet, ale nie mamy faktycznie ametystu i tym będziemy musieli się zająć w przyszłości. I będziemy musieli też rozbudować moje miasto, bo jak widzieliście, na razie stoi ten bunkier, jeden urząd imigracyjny, więc tym będziemy się jeszcze zajmować. Jesteśmy z powrotem w naszym mieście i teraz, widzowie, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tego serwera, to nie będziecie musieli czekać długo, bo na pewno niedługo będzie z niego więcej kontentu, zajmiemy się większą ilością rzeczy i przyjdzie jeszcze więcej osób, z którymi będziemy grali. Mam nadzieję, że jak najwięcej z nich dołączy właśnie do naszego miasta i będziemy w stanie zrobić tutaj cywilizację fajną. Dobra, to do następnego odcinka i cześć!